Hello, kochani! Wiecie co? Tak sobie pomyślałam, ponieważ tak cierpliwie czekaliście i takie kochane komentarze od Was dostaję, że wynagrodzę Wam to dzisiaj jeszcze lustrem. I wiecie co? Dostałam taki mocny impuls. Anioły miłości chcą dzisiaj zrobić Wam lustro. Mam dwie talie. Jedna jest po niemiecku, ale to jest ta sama talia. No i druga oczywiście po polsku. Więc zrobimy sobie dzisiaj, kochani, jako nagrodę dla Was, bo wiem, że czekacie na tą, na te przesłania, co on myśli, co on czuje, co zamierza, to wiem. Zobaczymy sobie dzisiaj właśnie jego myśli, jego uczucia i dalsze kroki, jak również to samo u Ciebie. Zaczniemy od Ciebie, kochanie. Ale póki to nastąpi, muszę dobrze karty przetasować, bo karty dobrze przetasowane, dobrze przeczytane. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie. Lustro. Najpierw rozłożymy sobie Twoją stronę, przeczytamy Twoją energię. Jeśli będziesz rezonować, no to możesz być dosyć pewna, że jego e, strona, jego energia będzie również rezonować. Okay. Twoja talia przetasowana. Teraz przetasujemy pana bądź panią. Dusza nie ma płci w moich czytaniach, czyli jeśli jesteś mężczyzną patrzącym na kobietę, więc musisz sobie to po prostu odwrócić. Ja zazwyczaj mówię z perspektywy kobiety patrzącą na mężczyznę, bo mi jest tak łatwiej, no bo jakby nie było, jestem kobietą, nie? <laughs> Dobra. A sama jestem ciekawa. Hmm, hmm, hmm. Co nam się tutaj pokaże? Kochani, póki co chciałam Wam powiedzieć, że mamy energię puszczania. Puszczania energii. Wiele osób, jeśli chodzi o jakieś zawiłe, pogmit, pogmitwane, mhm, pogmatwane sytuacje, związki, relacje, zwał jak zwał, puszcza tą energię i powiedziało sobie, to widzę właśnie po energii kolektywu, kiedy kobiety mówią, pierdziule już to wszystko, już mam dosyć, jestem zmęczona, jak ktoś nie wie, czego chce, niech sobie idzie, ja zakładam koronę na moją przepiękną, mądrą główkę i ruszam do przodu. I jestem z Was dumna, dziewczyny i chłopaki. Oczywiście, że jeśli jest to miłość duchowa, połączenie bratnich dusz i tak dalej, to ta miłość zostaje, ale w pewnym momencie miłość miłością, ale jeszcze jest coś takiego jak umysł, który nam jasno mówi, chłop bez jaj, Kobieta bez cycków. Dajemy sobie spokój, idziemy do przodu. Jak ona nie wie, czego chce, czy on nie wie, czego chce, no to ja już tu nic w tej sytuacji nie robię, życie toczy się dalej. I dokładnie o to chodzi. Dobra, kochani, to zaczynamy. Twoje myśli, jeśli chodzi o niego na ten moment. Nieodwzajemniona miłość. Bratnia dusza. Hmm. No i co? Co przed chwilą powiedziałam? Miesiąc miodowy i daj swojemu związkowi szansę. Twoje myśli, jeśli chodzi o, nie, o niego. Jeśli chodzi o niego, no to kochanie, zastanawiasz się, czy on w ogóle ma uczucia do ciebie. Czy ta chemia, to przyciąganie jest na tyle silne, że można utrzymać ten związek. Jeśli chodzi o ciebie, o twoje myśli, to ty wiesz, że to jest twoja bratnia dusza. I tak naprawdę na poziomie świadomym chciałabyś właśnie spędzić z nim piękne chwile i pomimo to dać jeszcze właśnie szansę temu związkowi. To są twoje myśli, jeśli chodzi o niego. Zobaczmy teraz twoje uczucia. Co czujesz? Poziom serca, proszę. Dawanie innym znać. No, chciałabyś mu właśnie przekazać, czy ujawnić swoje uczucia. I masz nadzieję, że jeśli powiesz o swoich uczuciach, to może to się wzmocni. Dla niektórych z Was to może być tak, że pomimo tych uczuć, niektórzy z Was nie mieli na tyle odwagi, aby wyznać te uczucia. Bądź też na poziomie serca chciałabyś, aby on w końcu powiedział, co do ciebie czuje, żebyś nie musiała rozkminiać na poziomie głowy, czy, te, czy, czy on ma uczucia do ciebie. Ja myślę, że na poziomie serca czekasz, aż on ci powie, co on do ciebie czuje. Czy coś czuje, czy nie czuje. Oczywiście z jednej strony boimy się tego, bo wystarczyłoby, tak jak ja zawsze mówię, o otwartej komunikacji. Zapytaj wprost, chłopie, co ty ode mnie chcesz? Co czujesz do mnie? No i ale oczywiście rzadko to robimy, ponieważ boimy się, że nam ta druga osoba powie, słuchaj, było fajnie, było miło, ale nie ma wystarczającego przyciągania, czy nie ma na tyle chemii, czy ja nie mam na tyle uczuć, aby utrzymać ten związek.
I tego się boimy. Dlatego nie komunikujemy wprost. Ja tutaj czuję właśnie, że u Ciebie jest na poziomie serca ogromna chęć tego, aby ujawnić mu uczucia i również e, intencja, aby on w końcu powiedział Ci o swoich uczuciach i wtedy moglibyście pracować nad tym związkiem. Następna karta to jest wybaczanie i nauka. Na poziomie serca Ty wiesz, że jeśli chodzi o niego, jesteś w stanie mu wybaczyć, że przeszłaś jakąś lekcję, jeśli chodzi o niego. Może e, ciągną się jakieś stare tematy jeszcze e, z przeszłości, może z poprzednich związków i Ty wiesz, że musisz uleczyć swoją przeszłość, aby teraz doświadczyć więcej miłości. Może być tak, że on narobił <laughs> jakiegoś bałaganu między wami, tak to delikatnie nazwę, to mogły być różne rzeczy. I ty wiesz, że aby to wszystko uzdrowić między wami, to musicie sobie wybaczyć. Może być również tak, że to on musi zostawić przeszłość za sobą, aby znowu potrafić kochać, aby otworzyć się na tą miłość. To jest wszystko na poziomie Twojego serca. Co jeszcze czujesz? Mamy finanse i karierę. Na poziomie serca może być tak, że Ty sobie zdajesz sprawę z tego, że w tej chwili, bo to są uczucia, jeśli chodzi o niego, że dla niego najważniejsze w tym momencie jest finanse, jest kariera, jest to, jak jest postrzegany na zewnątrz, że on te swoje uczucia odstawia na bok właśnie po to, aby żyć tym właśnie ty, tym swoim e, hołdem z zewnątrz. Tak to słyszę, że dla niego jest teraz najważniejsze, jak on wygląda, ile on zarabia, e, właśnie jak jest postrzegany przez świat, jego kariera, czyli w takim mocnym ego. Druga opcja może być tak, że w tej chwili ty, może być tak, że to ty się właśnie bardzo mocno koncentrujesz na finansach i karierze w tej chwili. Aczkolwiek pytamy o, o uczucia w stosunku do niego. I ja myślę, że to bardziej on tutaj w Twoich oczach e, wybiera finanse i karierę po prostu. To czujesz. Co zamierzasz zrobić w jego kierunku? Uzdrawianie życia rodzinnego, namiętność, Ślub. Co zamierzasz zrobić? Wow. Ty sobie zdajesz, kochanie, sprawę, że no musisz rzeczywiście przebaczyć swoim rodzicom, że musisz uzdrowić swoje tematy z przeszłości. Temat ojca bardzo mocno tutaj, yy, bardzo mocno tutaj odczuwam. Yy, Coś było z tym ojcem nie tak. Yy, I ty wiesz, że aby wejść znowu, czy aby ten związek mógł się zakończyć ślubem, czyli tym happy endem, to ty musisz najpierw uzdrowić to swoje życie rodzinne. I to możesz robić właśnie po to, aby na nowo twoje serce potrafiło się cieszyć z tych wspólnych chwil, które spędzicie razem. No ty pragniesz tej namiętności. Ty pragniesz tego zbliżenia. Chcesz, aby twoje ciało i twoja dusza się i serce się naprawdę radowały tymi chwilami, aczkolwiek tutaj może być to jeszcze blokowane z różnych powodów. Słyszę naprawdę mocno temat ojca. I co zamierzasz zrobić? No nie wiem, czy go chcesz poprosić o rękę, ale z tego, co ja tu czuję, to po tym, jak uzdrowisz to, to ja odnoszę wrażenie, że chcesz, aby wróciły znowu te piękne chwile między wami. No i wygląda na to, że będziesz dążyć do tego, aby, abyście byli, pozostali w stałym związku. Może nawet rzeczywiście dla niektórych z Was, może któraś się odważy i powie: słuchaj Wiktor, chcesz zostać moim mężem. Słuchaj Wiktoria, czy zostaniesz moją żoną? Tak może być, bo takie mamy tendencje na przyszłość. Co Ty chcesz zrobić? Mhm. Zobaczmy, co nam powie Era Dali. Teraz zrobimy? Teraz zrobimy. Co nam powie Era Alikwanto do tej Twojej energii? No i to pasuje. Ty chcesz kroku do przodu. Ty będziesz dążyć w tej sytuacji właśnie a to, o, y, o to, aby zrobić krok do przodu, aby coś się wydarzyło, aby tutaj się coś radykalnie zmieniło. Może rzeczywiście będziesz robić wszystko, aby z tymi siedmiomilowymi butami, aby rzeczywiście w końcu uzdrowić wszystko i dojść do tego spełnienia pełną, stałą relacją, może nawet i małżeństwem. Ok, mamy Twoją energię.
Odstawiamy. No i jeśli poszłaś tutaj w rezonans, no to pewnie pójdziesz. Czekajcie, ja muszę to tak zrobić, żeby później sobie porównać to lustro. Muszę pokładać sobie te karty, dobra. A teraz zaglądamy w energię. Czekajcie, na spodzie jeszcze mamy frywolność. Otworzenie romantyzmu w związku wymaga od Ciebie pozwolenia na ponowne rozbłyśnięcie Twojej młodzieńczy, młodzieńczej skłonności do zabaw. Czyli Twoja taka główna energia to jest właśnie ta lekkość. Ty chcesz wejść w tą lekkość, Ty chcesz się cieszyć tą chwilą, praktycznie tak, jakbyś się pierwszy raz w życiu zakochała. Zacząć wszystko od nowa. Ok, to to mamy. Teraz zaglądamy sobie w energię Twojego ukochanego bądź ukochanej. Dobra. Jego myśli, jeśli chodzi o Ciebie. Jego myśli, jeśli chodzi o Ciebie. Hmm. Ty zasługujesz na miłość. Ty jesteś warta miłości. To jest jego myśl, że Ty jesteś tak kochaną, tak dobrą osobą, że zasługujesz naprawdę na miłość. I zobaczcie, mamy na poziomie e, świadomym, u Ciebie to było na poziomie serca, finanse i kariera. I dokładnie tutaj mamy tą samą kartę. Może być tak, że to on myśli, że Ty na ten moment bardzo mocno koncentrujesz się na finansach i karierze, bądź też on wie, że Ty wiesz, że dla niego najważniejsze na ten moment są finanse i kariera. Co jeszcze czuje, myśli o Tobie? Jego myśli. Czy w ogóle, no mówię, Ty zasługujesz na miłość, ale dla niego najważniejsze jest teraz właśnie, najważniejsza jest kasa. Jego myśli, jeśli chodzi o Ciebie. Okay. I mamy otwórz się na tę miłość. Twój, Twoja bratnia dusza różni się może od Twojego typu mężczyzny i Twoich oczekiwań. Um, wiecie co? On sobie zdaje sprawę, że on może nie jest idealny dla Ciebie. Że nie daje Ci tego, czy, czy nie, jeśli chodzi może o wygląd, to, y, czego Ty oczekujesz, ale on na poziomie umysłu mówi, abyś Ty otworzyła się na to, jaki on jest.
Druga e, opcja jest taka, że to Ty może nie jesteś jego ideałem, czy, czy jego wymarzoną kobietą, aczkolwiek to połączenie bratnich dusz i, i wiemy doskonale, że połączenia bratnich dusz, y, one się zdarzają i co prawda i tak patrzysz na tego człowieka i mówisz, cholera, to w ogóle nie, nie jest facet w moim typie, ja nie lubię blondynów, a on jest prawie y, biały blondyn, ja nie lubię facetów z brzuchem, a u niego brzuch idzie przed nim, dlaczego ja go kocham? Y, I dlatego może być tak też, że również ty możesz nie być jego ideałem kobiety, czyli kompletnie innym typem. Y, Ale mimo wszystko on na poziomie świadomym chce się otworzyć na tą relację z tobą. Okej. To jest, są jego myśli, jego uczucia, jeśli chodzi o ciebie. To jestem ciekawa. Jego uczucia. No, kochanie, on jest bardzo optymistyczny, jeśli chodzi o ciebie. I on ma zaufanie, że właśnie ten jego optymizm przyniesie wam szczęście w miłości. Czyli on jest optymistyczny, że tu jeszcze będzie happy end między wami. I w przeciwieństwie do ciebie, kiedy ty się zastanawiasz, czy to jest odwzajemniona miłość, czy jest jeszcze ta chemia, on wie, że ta chemia między wami jest. Na poziomie serca jest ogromny pociąg, jest ogromna namiętność, jest ogień. I na poziomie serca, kochani, on by chciał się z tobą wycofać. On by chciał, abyście spędzili razem romantyczne chwile. A co zrobi w twoim kierunku? Tu jesteśmy ciekawe. Co on zrobi w twoim kierunku? Flirt. O, tutaj będzie ktoś chciał z tobą flirtować i to mocno. Uj, aj, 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 aj. Kochani, tu będzie flirt. Tu może być jeszcze tak, bo mamy religijne faktory. Całkiem możliwe, że on Wiecie co, ogólnie ta karta w, w talii Doreen Virtue mówi o właśnie połączeniu karmicznym. I wiecie co ja tu słyszę? On na nowo będzie chciał z Tobą flirtować. On będzie chciał wejść w taką lekkość. On wie, że jesteście karmicznie połączeni. Całkiem możliwe, że będą tutaj rozmowy na ten temat z Tobą, bądź też mm, Ty jesteś bardzo spirytualna i może być tak, że on będzie chciał z Tobą rozmawiać na ten temat. I wiecie co? On wie, że Ty jesteś dokładnie tą właściwą osobą. Że on sobie zdaje sprawę, że Wy jesteście sobie przeznaczeni. Co jeszcze może być, kochani? Mamy dzieci. Dzieci mają wpływ na Twoje życie uczuciowe. Całkiem możliwe, że Ty masz dzieci, bądź on ma dzieci. I tutaj y, jeszcze mogą być jakieś problemy. Dzieci nigdy nie są problemami, ale wiecie, y, co mam na myśli. Jeszcze trzeba będzie coś wyjaśnić, bądź też rzeczywiście może być tak, że albo on nie chce dzieci, albo Ty nie chcesz dzieci. Że tutaj trzeba będzie wyjaśnić, czy on będzie chciał wyjaśnić właśnie jakiś temat odnośnie dzieci. To każdy będzie wiedział właśnie, jak to wygląda w Waszej sytuacji. Teraz zobaczmy, co Erat Aliquanto powie na jego energię, że on będzie chciał jednak właśnie, gdzie to było, ten, tu, tego spotkania z Tobą. Że jego energią jest bycie z Tobą, spotkanie się, spędzenie chwil w dwójkę. I zobaczymy jeszcze, no i on chce, i to też pasuje, mamy rozmowy od serca. I wygląda na to, że główną energią jest to, że on chce, chce Ci przekazać jego uczucia w stosunku do Ciebie. Wow! Tak naprawdę, kochani, to mamy tylko jedną wspólną kartę, finanse i kariera. Więc e, resztę jesteście naprawdę mało się odzwierciedlacie. Znaczy mało. Ogólnie karty piękne. E, powiem Wam tak, że Ty masz jeszcze taki ciężki, ciężkie tematy jakieś do przepracowania, a on już tutaj bardziej koncentruje się na Tobie. Ty wiesz, że musisz jeszcze coś przerobić, jakieś tematy z przeszłości, a on praktycznie wchodzi w taką energię miłości, koncentruje się na Tobie, on by chciał, żebyś Ty się na niego otworzyła, chce spędzić chwilę z Tobą. No pięknie, dla niego jest chemia. Ty się jeszcze zastanawiasz, czy tam ta chemia jest, czy on Cię kocha. I ja myślę, że on to odczuwa na poziomie energetycznym i dlatego chce Ci wyznać swoją miłość. Tak wychodzi.
Dobra, a energia wasza wspólna? Hmm, mamy boćka. Czyli, kochani, szykują się pozytywne zmiany między wami. Bociek wraca do gniazda, może z dalekiej podróży. Tak czy siak będą pozytywne zmiany, kochani. No i cóż, weźmiemy jeszcze runę? Weźmiemy runę, a co? Dlaczego weźmiemy? Bo możemy, nie? <laughs> Zobaczmy, jaka runa wspiera Ciebie. Jaka runa wspiera Ciebie? Mamy Isa. Czyli dokładnie, zobaczcie, to samo, co mamy tutaj. Ty się koncentrujesz na sobie, Ty jesteś w centrum swojego wszechświata i tak trzymaj. Jaka runa wspiera jego? Mamy oko. A oko mówi o podnoszeniu zasłony, coś się odkrywa. On zauważa prawdę, może to, że właśnie jesteś tą jedyną, że zauważa, że powinien wyznać ci uczucia, że ta chemia jest. On ma, tu słyszę znowu otwarte trzecie oko. Jemu bardzo mocno wyostrza się właśnie intuicja i on dostrzega rzeczy, które wcześniej, których wcześniej nie widział, kochani. To jest symbol dla niego. I zobaczmy, jaka runa łączy Was. Um, dajcie mi sekundę. Wiem, że jakbym Wam pokazała, to byście wiedzieli. A, ach, Aiwaz. No i co? I Aiwaz to jest połączenie bratnich dusz. Kochani, to jest cis, to jest runa cisu i tu jest otwarcie się nowego portalu. Ach, już wiem, dlaczego miałam zrobić to lustro, bo ono jest piękne. Rada od aniołka. Dla Ciebie. Jakie przesłanie ma aniołek dla Ciebie na ten moment? Uj, mamy tych przesłań. Zobaczmy pierwsze. Hmm, tu mi zawsze brakuje słowa po polsku. Przypatrz się dokładnie tej sytuacji, w której się znajdujesz z nim. Przebudź się. I mamy tutaj perfect timing, czyli odpowiedni, perfekcyjny czas. Kochanie, ty za dużo, tutaj anioły mówią, za dużo analizujesz, za dużo myślisz. Weź się obudź w końcu, dziewczyno, i po prostu puść to luźno, puść to wolno I przyjdzie ten odpowiedni czas tej waszej sytuacji. Coś jeszcze chciałam. Aha, znaki zodiaku jeszcze weźmiemy. To teraz mówię, dla zabawy. To pomówię świadomie. Um, zobaczymy, jakie znaki zodiaku. O, mamy początek i koniec. Ty sam wybierasz czas. No pięknie. Mamy słoneczko dużo. Mamy piątek, szóstka. Wypełnij coś i puść wszystko wolno. No widzicie? Szóstka, jak nam pięknie uniwersum potwierdza. Wszystkie karty pięknie ze sobą rezonują. Mamy piątkę. Ty dokonujesz sama wyboru. Pięć dni, pięć tygodni. Mamy barana, jedynka. Mamy niedziela, jedynka i mamy środa, czwórka. Ten baran nam tu wypadł, ale tak naprawdę, kochani, środa, niedziela, piątka, jedynka, czwórka, początek i koniec. Właściwie to mamy wszystko, kochani. Ok, no to ja kończę to lusterko i mówię do juterka. Buziaczki, kochani. Mua!